Hej, yy, przychodzę dzisiaj do Was z albumem, yy, który wykonałam na warsztatach online u Olgi Bielskiej. Yy, jest to pierwszy w życiu mój taki yy, tego typu album. Nigdy nie miałam do czynienia z mix mediami i tymi warsztatami jestem po prostu zachwycona i na pewno nie będą to moje ostatnie warsztaty. Yy, Olga naprawdę szybko, wszystko fajnie yy, tłumaczy. I no naprawdę polecam z całego serca. Warsztaty były z kitem, w sensie można było kupić no, kit do wykonania tego albumu, więc nie ma tutaj zmartwienia, że coś trzeba kupić sobie samemu. Ja na przykład nic nie posiadałam mix mediowego, więc wszystko co potrzeba przychodzi nam w paczce. I tak, album prezentuje się tak. Warsztaty nosiły nazwę Tropikalna Wyspa. Myślę, że to jest taki czysto wakacyjny album. Tu mamy odlewy z żywicy, tutaj stateczek, tu mamy jutę, tutaj yy, yy, Boże, jak to się nazywa? <laughs> No wiecie, yy, gesso? Yy, no wzór odciśnięty od maski, Boże, wysłowić się nie mogę, ale to wszystko przez to, że po nocce <laughs> jestem stempelki. Grzbiet prezentuje się tak. Tutaj prawidłowo powinny być o właśnie takie kulki, tylko mi nie do końca się ten efekt podobał, więc ja sobie zrezygnowałam z tych kulek i po prostu pędzelkiem pomiziałam sobie na biało tą jutę, czy tam niektóre te elementy, co miały kolor rdzawy. I tył jest gładki. I tak, pierwsza strona. Tutaj mamy matę, znowu elementy z juty, tutaj odlewy z, no wyostrz mi, odlewy z żywicy. Następna strona. Może ten album jest idealny, ale po prostu ja tam jestem nim zachwycona. I myślę, że nawet polubię się z mix mediami, więc tylko czekam na <laughs> kolejne takie warsztaty mix mediowe. I tu następny. Tu mamy taką stronę. Niestety nagrywam na szybko, I tak muszę tutaj trochę przekręcać, tą, przesuwać <laughs> ten album, ale mam nadzieję, że wszystko fajnie widać. Więc tutaj właśnie mamy znowu ten, więc wszystkie maski, wszystkie właśnie te mediowe, tak jak mówiłam już na początku, wszystko dostajemy w paczce. Następne strony i ostatnia prezentuje się tak. I tak, i to by był mój y, pierwszy y, miks mediowy album. Pierwszy raz w ogóle uczestniczyłam w warsztatach jakichkolwiek, więc y, powiedzmy, że tutaj były same moje pierwsze <laughs> razy. Pierwsze i na pewno nie ostatnie. I tak, y, ja się żegnam z Wami i no co, do zobaczenia, pa!